Zrób ze mną kryształowe akcesoria dla lalek Rainbow High. Wyszła nowa seria Creative Crystals, w której robimy własnoręcznie akcesoria z żywicy. I to nie tylko dla lalek, bo do stworzenia mamy kryształowy pierścień dla nas. Czeka nas mega dużo zabawy, więc zabierajmy się do roboty. Let's go!
Zabawa. Zabawa.
W serii mamy cztery piękne lalki, a każda z nich ma swój niepowtarzalny styl. Jest z nami kolorowa Amaya Raine, fioletowa Violet Willow, niebieska Skyler Bradshaw,
Iris Bow, której niestety nie mam, a szkoda, bo bardzo podoba mi się jej czupryna.
no i moja ulubiona Bella Parker. Zgadnijcie, dlaczego, dlaczego jest moja ulubiona? Hmm, nic nie przychodzi mi na myśl. Musimy stworzyć pięć akcesoriów dla lalki i jeden pierścionek dla nas. Nie pracowałam nigdy przy tego typu produkcji, ale myślę, że sobie poradzimy. Ej, dobra, otworzyłam pudełko i poczułam ten dreszczyk emocji. W ogóle dawno nie miałam styczności z lalką Rainbow High, także miło cię znowu widzieć. Przyznam, że zapomniałam już, jak śliczne są lalki Rainbow High i jak fajnie wykonane. Te ich długie rzęsy, piękne włosy, super stylówki. No obczajcie te buty. Mega! No dobra, i mamy tutaj cały zestaw, który potrzebujemy do tego, żeby stworzyć nasze akcesoria. Są formy, jest żywica w pięknej buteleczce, kryształowej oczywiście, i soczewki do okularów. No nie mam pojęcia, jak to wyjdzie, trzymajcie za mnie kciuki, bo to jest zadanie dla prawdziwego kozaka. Będziemy robić drugą połowę tej torebki w ogóle. No dobra, let's go. Mam nadzieję, że wyjdzie mi za pierwszym podejściem. Pierwszej warstwy wystawiamy na słońce, a potem robimy kolejną. Zrobię od razu przy okazji kolczyki. No dobra, tam mi się wszystko utwardza, mam nadzieję, a komu w drogę, temu czas, więc lecimy dalej. Show must go on and on and on. Po prostu niemożliwe. Poszłam do mojej sąsiadki spytać, czy ma lampę U V do robienia paznokci, no i miała. I mam nadzieję, że przyspieszy to moją produkcję. Oh my god! Ej, teraz ja się czuję mega profesjonalnie. Ej, jak myślicie, mogę już otworzyć sklep czy coś? Takim sprzętem to nie ma żartów, to jest już poważny biznes, słuchajcie. Magiczna lampa. Słyszycie to? Wiecie, co to oznacza? Że ta lampa działa. Że ta metoda ma sens. Kiedy wszystko jest już utwardzone, wkładam do góry nogami, żeby też miało opcję utwardzić się od spodu. Ej, dobra. Dobra, myślę, że to zadziałało. Nie wiem, już to robić papierem ściernym? Może, może trochę użyję tego, bo jestem taka profesjonalna. Boję się, że swojego paznokcia zaraz zetrę. Dopiero co byłam na manikirze. Tak naprawdę to nie była lampa mojej sąsiadki, tylko ukradłam ją z salonu manikir.
Nie no, czy ktoś zamawiał kryształową opaskę? Nie, ale jak chcecie, to możecie zamówić, bo jestem prosem. Czy wy w ogóle jesteście na to gotowi? Bo ja chyba nie. Tutaj ten cukierek ma takie skomplikowane brzegi, mam nadzieję, że jakoś mi to wyszło. Ej, to wygląda delicious. Proszę tego pod żadnym pozorem nie próbować jeść. Wow, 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 wow. Ale by było. Ej, ej, serio? Wyszło to zarąbiście. Czy to będzie pasować? <gasps> To kliknęło, ja się zastanawiałam, jak to się będzie trzymać, a to kliknęło, to działa, to jest zrobione perfekcyjnie, Martyna. Nie mogę uwierzyć, że mi to wyszło, naprawdę nie mogę uwierzyć, bo ja nie jestem najlepsza w takie rzeczy, okej? Nie, że to było jakieś trudne, ale nie jestem najlepsza w takie rzeczy. Ja to sobie jeszcze, słuchajcie, zlepiłam trochę żywicą, żeby na pewno mi tutaj nic nie odpadło, żeby torebka była praktyczna i żeby mogła ją lalka załadować po sam zamek. Utwardzania nigdy za wiele, okej? Czy wy widzicie, jak mi pięknie poszło? Czy mogę prosić o jakiegoś lajka, uznania? Trzeba ostrożnie wyciągać nasze kryształowe dodatki z formy, żeby tutaj nic nie połamać. Mamy jedną soczewkę okulara. Takiego pęcherzyka można byłoby uniknąć, jakbym sobie podziubała wykałaczką, więc jak chcecie mieć perfekt, perfekt, to proszę dziubać wykałaczką, ale mi to nie przeszkadza. Ej, przysięgam, nie wiedziałam, że to będzie takie satysfakcjonujące i że tak dobrze mi pójdzie. Nie, nie żebym się chwaliła, okej? Nie, nie żebym się chwaliła. A to w ogóle hit. Słyszeliście to kliknięcie? To oznacza, że pasuje idealnie. Nie mogę uwierzyć, jak dobrze mi poszło. Wszystko pasuje jak ulał. Czas na wisienkę na torcie. Szczerze, nie sądziłam, że zobaczenie Belli Parker w własnoręcznie zrobionych akcesoriach będzie tak satysfakcjonujące. Jestem z siebie mega dumna, uważam, że wygląda super i że jest to naprawdę bardzo fajna zabawa. Matchy matchy! Piszcie w komentarzach, jak mi poszło, a ja zabieram się za kolejne lalki. Czas na Amaya Raine. Do niej są jakieś jednorożcowe dodatki, więc jestem bardzo ciekawa, jak to wyjdzie. Ale słuchajcie, mam już taką wprawę, że nie boję się, nie boję się, wiem, że na pewno będzie super. Nie no, czy wy widzicie tą fryzurę? Wow, ona jest chyba gotowa już na sezon festiwalowy. Przepraszam bardzo, ale czy mogłabym takie dostać w moim rozmiarze? Cudowne, cudowne, cudowne są to słuchawki i zazdroszczę jej, że ma takie <laughs> fajne słuchawki. A pewnie będą jeszcze fajniejsze, jak je dokryształujemy. Będziemy robić jednorożca. Kolejny kryształowy pierścionek. Dopicujemy te różowe okulary, żeby Amaya mogła patrzeć na świat w różowych okularach. Będziemy robić też kolczyki. Mamy formy, żywicę, grzebień, żeby tutaj poprawić nim to i owo, jakby coś nam wyciekło. Ma wiele zastosowań. Słuchajcie, nie mogę odpuścić sobie dowcipu. Mamy formy i ja też jestem w formie.
Do tego, żeby zrobić mega kryształowe dodatki. A Maja, jesteś gotowa? Lecimy z tym. Ciekawe, jaki to będzie miało kolor. Uuu. Nie. Słuchajcie, ale to jest brokatowy. Holograficzny, brokatowy. Cudownie, bo nie wyobrażam sobie inaczej zrobić jednorożca niż właśnie w takim stylu. Wow, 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 wow. No i teraz robimy lewo, prawo, niech tutaj nam się poprzesuwa magiczna masa, żeby jednorożec był kształtny i wyględny. No i robimy to warstwami, żeby nam się wszystko pięknie tutaj utwardziło, także mam podstawę jednorożca. Ja mam taki sprzęt, ale słuchajcie, nie jest w ogóle on potrzebny. Jeśli macie słońce za oknem, wystarczy wystawić formę z żywicą oczywiście, nie, sama forma wam tutaj nic nie da. I po pięciu do dziesięciu minutach wszystko powinno być mua. Cyk, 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 pyk, pyk, pyk. Patrzcie i uczcie się. Nie wierzę. Po utwardzeniu ma jeszcze wspanialszy kolor. Naprawdę tutaj wydarzyła się magia. Póki co idzie tak dobrze, że brokatu nigdy za wiele, a jednak polałam trochę o, za bardzo od serca i muszę y, wypłaszczyć. Dobra, przyznam szczerze, że tych oprawek trochę się boję, bo naprawdę niewiele potrzeba tutaj żywicy i nie chcę przedobrzyć. Przecież już tak zachwaliłam się jako producent kryształu, że wiecie, nie ma tutaj miejsca na błąd. Ej, dobra. Widzicie te bąbelki? Można je pyknąć wykałaczką i, i zaraz to zrobię. No dobra, chwila prawdy, jak poszło mi tym razem. Ostrożnie, nie chcę tutaj pozbawić jednorożca rogu. Dobra, mamy jednorożca, który wygląda trochę jak źrebak. Gdzie jest jego jeden róg? Gdzie jest róg? Okej, spokojnie, nic się nie wydarzyło. Róg jest tutaj, a to będzie po prostu jego ucho. No właśnie tak mi, tak mi coś wyglądało. Dobra, a co z moim kryształowym pierścieniem? Wszystko pięknie. Dobra, tutaj serio mamy róg i, i muszę go... O, mamy to. Ulepiłam własny róg, ulepiłam własny róg. Sobie przyczepię go do czoła i zostanę jednorożcem. Dobra, uszy. No prawie, prawie mi wyszło. Ale może spróbuję lifehacka. Dobra, módlcie się, żeby to był koniec lifehacków i żeby to już mi wszystko pięknie poszło. Proszę, starałam się. Okej, kolczyk wyszedł mega elegancko, to jest chyba skrzydło. Okej, okej, alright. Jest... Mhm. Odpicowane okulary. Dobra, jestem ciekawa, czy ten jednorożec przyfituje do reszty torebki. No. Dobra, kliknęło, wpasowało się, ale słuchajcie, żeby na pewno mi się to dobrze trzymało, to ja to jeszcze złączę moją magiczną żywicą. Dobra, jednorożec się smaży, a my odpicujemy w tym czasie słuchawki, którym nic nie brakuje, bo są świetne jakie są, ale dobra, niech będzie bardziej jednorożcowo. A mój lifehack z uchem zadziałał.
Okej, przyznam, że akcesoria do tej lalki były nie lada wyzwaniem. W pewnych momentach musiałam się ratować kreatywnością, dlatego że nie udało mi się idealnie uformować uszek i musiałam je po prostu przyczepić na freestylu, ale prezentuje się super. Lalka wygląda mega cool i mega cool wygląda mój kryształowy pierścionek. No dobra, lecimy teraz Skyler Bradshaw z misiowymi akcesoriami. Mega mi się podobają, bo uwielbiam misie. Mam nawet lampę misia i, i w ogóle misie są mega cute i nigdy w życiu mi się nie znudzą i nigdy w życiu z nich nie wyrosnę. Niemożliwe, kochani, otwierajcie dokładnie lalki, bo ja się tak męczyłam z tymi uszami jednorożca. Myślałam, że zrobiłam coś nie tak i zrobiłam coś nie tak, bo nie otworzyłam lalki w całości, nie zobaczyłam, że z tyłu czekały na mnie części. Ej, jestem w szoku, bo póki co ona podoba mi się najbardziej. Bardzo, bardzo podoba mi się jej sukienka z misiowym gorsetem. Póki co moja ulubiona. I zaraz zrobię jej super dodatki. Dobra, mamy cały zestaw i teraz wiem, że niczego tutaj nie brakuje i, i że zrobię to perfekcyjnie i pójdzie elegancko i gładko. Zakładam, że nasza żywica będzie tym razem niebieska. Piszcie w komentarzach, która z tych lalek podoba Wam się najbardziej i może ktoś z Was już miał szansę zrobić coś swojego z żywicy. Rozlewamy, rozlewamy. Nie no, miś musi mi wyjść perfekcyjnie, po prostu nie ma innej opcji. Tutaj pierścionek to kryształowe serce. Trochę szkoda, że nie miś, ale dobra. Nie będę narzekać na kryształowy pierścionek. Mm, w ogóle jak mi pasuje do paznokci. Nie no, nie mogę, zobaczcie, ona ma misiowe kolczyki. Też chcę takie. No to za to wygląda, jakbym miała jej robić gogle do pływania, a nie oksy.
Więc chodź, pomaluj mój świat na niebiesko i na niebiesko.
Dobra, wielka chwila, bo sprawdzamy co i jak, co tam w trawie piszczy. Okej. I nawet fajnie tak wygląda z tym szkłem w tle. Można to spokojnie urwać. Zobaczmy, jak się mają uszy. Okej, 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 dobrze idzie. Nie, no chyba jest super. No dobra, a moje gogle do pływania? Nie, no elegancja. Idzie jak po maśle. No dobra, a moje słodkie kolczyki. U. Ui, pięknie. No dobra, a wielki niedźwiedź coś tam mocno śpi.
Du, du, du. U, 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 u.
Piękny, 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 piękny. No dobra, wygląda to wszystko dobrze, ale czy jest dobrze? Uwielbiam, jak mi psztyknie, to wiem, że, że siedzi, że jest git, że jest zamocowane i że mamy to. I tu z boku jeszcze ma misia. Może muszę tutaj, wiecie, tereferę.
Uff, udało się, udało się, kochani. I serio to wygląda jak gogle do pływania. No dobra, teraz mamy taką akcję. Taki krok, który pominęłam przy jednorożcu i bardzo cierpiałam z tego powodu. Ale nieważne, ważne, że tutaj wyszło. Perfekt. A jak się ma mój pierścień? Pierścionek musiałam trochę podreperować, mam nadzieję, że z kolczykami tak nie będzie. Dobra, robimy opaskę idealną. Nie to co poprzednia, ale po co to wspominać, co nie?
Mm-hmm. Dumna z siebie jestem, wiecie?
No i torebeczka teraz leci. Wszystko pięknie zaklikało. Nie mogę się doczekać, żeby wystroić lalkę teraz w te wszystkie akcesoria. Dobra, wiecie co? Nawet w tych goglach do pływania ona wygląda mega cute i uwielbiam ten misiowy look. Misiowe kolczyki, misiowy gorset, misiowe uszy i misiowa torebka. Mega, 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 mega mi się to podoba. No i co? No dziesięć na dziesięć, super jest i dobrze mi poszło, tak? Ostatnia zawodniczka na dziś. Violet Willow. Co my tutaj mamy? Serduszkowy vibe, serduszkowe oksy, serduszkowa torebka i będzie do niej taka piękna korona. Mam nadzieję, że wyjdzie chociaż w jednym procencie tak piękna jak tu, bo jest wow, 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 wow. Ej, jej outfit to jest chyba na równi z misiowym, bardzo mi się podoba. Futerko, taka ale lateksowa spódniczka, kryształowy gorset, siateczka, brokatowe usta i te dwukolorowe oczy. Piękny kok. No, nie mogę teraz zdecydować między misiową a serduszkową. Są różne i, i to jest piękne. Dobra, wszystko wiadomo co i jak, już teraz nie ma miejsca na błędy, bo no hello, jestem już totalną profesjonalistką po tych trzech lalkach. Już tu muszę to robić. Jak ktoś mnie obudzi w środku nocy, to ja będę umiała z żywicy zrobić biżuterię, tak? Kto zgadnie, jaki kolor tutaj żywicy będzie, ten jest kozak. Hmm. Fioletowy, wow! Kto zgadł, pisze w komentarzu. Jestem kozak. Wszystkich będę serduszkować, bo jesteście mega kozaccy. Dobra, serduszko serduszkuje. Lampa U V U V-uje. Lalka lalkuje. Martyna martynuje.
Korona, korona.
Tym razem pierścień będzie trójkątny. Podoba mi się, że każdy jest inny i niepowtarzalny. I w sumie nawet jakby miały ten sam kształt, i tak będą inne, niepowtarzalne, bo wiecie, tu się bąbelek zrobi, tu żywica zażywicuje w jakiś żywicowy sposób. Po prostu nie ma dwóch takich samych, tak? Nawet jak masz tą samą lalkę, to nie masz takiego samego pierścionka, masz swój własny, wyjątkowy. Ej, w ogóle jest Dzień Dziecka! Piszcie, co porabialiście, co porabiacie. Ja ogólnie na Dzień Dziecka jestem na wyjeździe, więc mój Dzień Dziecka będzie w jakiś inny dzień, A dodatkowo trzydziestego pierwszego maja mam urodziny, więc w ogóle ja to mam urodzino Dzień Dziecka. Nie, nie mam Dnia Dziecka, mam Dnia Dziecko urodzinowy, tak? Ja to już jestem dorosła baba, ale ogólnie uważam, że każdy powinien mieć Dzień Dziecka, bo wszyscy jesteśmy dziećmi naszych rodziców. To się nigdy nie zmieni. I życzę Wam z okazji Dnia Dziecka, żebyście dziecięcą ciekawość, dziecięcą radość, dziecięcą kreatywność mieli na zawsze. Bo to jest po prostu piękne. Dobra, czy jesteśmy gotowi? Bardzo zależy mi, żeby ta korona wyszła pięknie i...
Uuu, hu, hu, guys.
Nie, no elegancko. Kryształ ma się ok. Okulary i kolczyki. Git. No i tam trochę tutaj jakaś dziurka, ale wiecie, to jest taki autorski mój dodatek, to jest awangarda. No, kolczyki też niczego sobie. No dobra, ale najważniejsza próba to próba dopasowania. Ale kiedy tak wszystko pięknie klika, to wiemy, że jest git. Idealnie. Ale serce to mi wyszło. Dziewczyny wyglądają naprawdę mega cool. Tak prezentuje się Violet w swoich dodatkach. Dziewczyny są tak śliczne i tak cool i mają tak super dodatki, że naprawdę trudno mi stwierdzić, która z nich podoba mi się najbardziej. Razem tworzą fantastyczną, kolorową ekipę. Jest to na pewno czasochłonna, ale kreatywna i fajna zabawa, która wciąga na godziny. No i fajnie poczuć, że umiem zrobić taki dodatek dla lalki. W ogóle ja? What? Zobaczcie, jeszcze te pierścionki. Fiu, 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 naprawdę super to wyszło. Dobra, jeśli podobał Wam się film, zostawiajcie łapki w górę. A jeśli chcecie więcej, to tu macie poprzedni, tu jeszcze inny na środku. Subskrypcja, bye!